Tworzywa sztuczne, butelki, ale także zepsuty sprzęt elektroniczny i zniszczone meble. Kilka ton śmieci udało się zebrać harcerzom, mieszkańcom Kłodzka, radnym przy ulicy Korczaka. To już kolejna akcja sprzątania na terenie miasta.
Śmieci jest bardzo dużo. Niestety, niestety kolejne miejsce w Kłodzku, które jest zaśmieca-, zaśmiecane nie tylko przez mieszkańców Kłodzka, bo to trzeba sobie przyznać, bo to też i my śmiecimy, prawda, ale i również śmieci przypuszczamy, że przyjezdne. Dzisiaj zbierzemy około pięciu sześciu ton. Już jeden kontener, który stoi za moimi plecami, został zapełniony, ale w głąb tam wąwozu jeszcze jest wiele odpadków dużych gabarytów, które będzie trzeba dzisiaj wyciągnąć.
Często sprzątamy nie tylko ulicę Korczaka, ale sprzątamy też ulicę Letnią. Bez przerwy mamy masę śmieci, nie wiemy, jak w ogóle z tego wybrnąć. W poniedziałek mamy oczywiście zebranie wszystkich prezesów, jak wybrnąć właśnie z tym składowaniem śmieci poza ogrodami, bo i ma to Nowy Świat ten problem, i my mamy ten problem. Niestety nie możemy do działkowiczów dotrzeć, żeby jakoś pilnowali, bo to w końcu jest tak samo ich. Także bardzo dziękuję za pomoc tu panu burmistrzowi, harcerzom, w ogóle wszystkim z ratusza pracownikom, którzy przyszli nam pomóc. Sami byśmy nie dali rady. Część działek, tyle działek, ale żeby chociaż jedna osoba przyszła z tego terenu, gdzie wyrzucają śmieci, nikt. Przychodzi stara kadra, która wiecznie jest kilka, to jest na palcach można policzyć na pięćset sześćdziesiąt działek ludzi, którzy przyjdą pomóc w sprzątaniu.
Lubię przyrodę, lubię te zwierzęta i nie mogę patrzeć, jak się tak dzieje, że one tak wymierają, są te, e, ścinają ich lasy. Ja nie chcę po prostu tego widzieć, jestem harcerzem i chcę jakoś temu zapobiec. Przyroda to jest taki jakby mój drugi dom i się w, z przyrodą czuję najlepiej. Ja się bardzo cieszę, że mogłam się przyłączyć do tej akcji. Naprawdę fajnie jest, że mogę.
Ta akcja bardzo pomogła oczyszczać teren i środowisko, przez to możemy, przez to możemy zapobiec różnym katastrofom. Warto takie coś robić, bo naprawdę to pomaga.
Stwierdziliśmy, że to będzie dobry czyn społeczny i jednak jakoś pomożemy tutaj miastu.